Widzowie, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj wam pokażę update. Wiem, że on był w piątek, ale ja go wam pokazuję dzisiaj, czyli w poniedziałek, ale nie będzie on nudny, ponieważ to będą same sekrety z nowego update'u, a ich jest naprawdę mnóstwo. Także dla zasady ja klikam zagraj, wy klikajcie łapeczkę do góry, lecimy z tym, bo mamy nowe studio filmowe w Brookhaven. Jak już wiecie, jest pełno przecieków. Jak teraz Woldek rządzi, to po prostu na każdym kroku można spotkać jakieś przecieki i już dawno, dawno temu było wiadomo, że to po prostu będzie studio filmowe. Także jak wleciał ten update, no nie było dużego zaskoczenia, ale ja niestety byłam na wyjeździe, znaczy no było bardzo fajnie, więc się cieszyłam, że byłam na wyjeździe, ale trochę szkoda, bo nie mogłam zobaczyć jako pierwsza tego update'u, ale słuchajcie, sprawdziłam dla was najlepsze sekrety i dzisiaj wam je wszystkie pokażę. Oglądajcie ten odcinek do samego końca i róbcie je razem ze mną. Słuchajcie, bierzemy sobie pierwszą działkę jedenaście, to sobie zamykamy, tego nie chcemy, dziękujemy bardzo. Klikamy tu i na samym końcu jest darmowe studio filmowe dla wszystkich, także mega fajnie, nie trzeba posiadać Game Passa i każdy może to mieć. Oczywiście standardowo patrzymy, że obwódka jest czerwona, witamy sekrety. Bierzemy ten dom i zobaczymy sobie, jak on w środku wygląda. Wy już na pewno wiecie, więc nie będę was, widzowie, nudzić tutaj tymi właściwie scenografiami, można powiedzieć. Nie będę wam tego pokazywać, bo jak pewnie też zdążyliście zauważyć, mamy nowy megafon, chyba że ktoś nie widział, no to pokażę, proszę bardzo. Proszę bardzo, taki megafon i jest też tutaj, ok, lecimy z tym, akcja. Dobra, no to dzisiaj możemy sobie właściwie zmienić, możemy sobie nazwać scenę, uwaga, sekrety. Uwaga! Tak jest i uwaga, uwaga i akcja! Dobra, zaczynamy, widzowie, to jest odcinek z sekretami. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Dobra, słuchajcie, musimy teraz sobie tutaj wejść i zobaczcie, mamy tutaj takie studio filmowe. Bardzo fajnie, jest ogólnie bardzo dużo szczegółów, więc tak jak ostatnio narzekałam, że mimo że bardzo dużo osób pracuje nad tymi update'ami, bo wcześniej był tylko Wolfpack, a właściwie ktoś jeszcze mu tam pomagał. Natomiast teraz więcej osób nad tym pracuje, więc duży plus, że jest tutaj dużo szczegółów i jest to fajne. Więc sprawdźmy sobie, jak te sekrety u nich wyglądają. Pierwsze, co musimy, widzowie, sobie wziąć tutaj z tego pomieszczenia, można powiedzieć, tu jest chyba dyrektor siedzi, mamy czerwoną kartę i z tą kartą, zobaczcie, ona jest czerwona, więc już wiadomo, że o coś tutaj chodzi i musimy zejść do piwnicy. Tak, w tym studiu filmowym mamy piwnicę. Generalnie mega mi się tutaj podoba, bo jest bardzo realistycznie. Ogólnie ta scenografia niezbyt mi się podoba, bo jest wojenna, ale dobra, chodźcie tutaj. Musimy teraz zejść i musimy sobie przyłożyć tutaj kartę, o zobaczcie. I jedziemy w dół. No i dojechaliśmy, słuchajcie, jak wysiadamy z windy, to w ogóle zobaczcie na to, ile mamy tutaj manekinów. To jest prawdziwe studio filmowe, to jest jakiś labirynt z manekinów. Możemy sobie tutaj znaleźć różne rzeczy, ale dobra, w każdym razie nieważne. Zobaczmy sobie teraz tutaj. Mamy oczywiście safe, bo w każdym domu musi być safe. On jest tutaj ukryty, a właściwie nie jest jakoś specjalnie ukryty. W każdym razie chodźmy teraz tędy, bo jak widzicie, mamy tutaj pierwszą lampeczkę zapaloną i to oznacza, że mamy jakby pierwszą czynność zrobioną do tego sekretu. No okej, czyli mamy pierwsze co? Kartę, to już jest pierwsze coś zaliczone. Okej, tutaj mamy napisane Activate Chamber, czyli chyba scenę, Science Fiction Experiment. Aha, dobra, to, to chyba chodzi o jakiś kosmos i wtedy dostaniemy tu chyba jakąś kartę?
Bo na razie tu nie możemy przejść. Dobra, czyli musimy wrócić i musimy teraz zapalić sobie y, chyba jakąś scenografię związaną właśnie z kosmosem, z jakimś science fiction. W ogóle w tej windzie teraz jest muzyka i fajnie to zrobili. O, jesteśmy, wysiadamy. No i słuchajcie, musimy sobie teraz przeklikać, bo oczywiście, żeby przeklikać scenografię, teraz mamy na przykład Brookhaven pod oblężeniem. Dobra, mamy już gotową naszą scenografię, ale jeszcze wcześniej, zanim wam coś pokażę, to zobaczcie, tutaj jest taki pokój do przebierania się, więc widzicie, mamy tutaj dwie toaletki, lustro, lustro i teraz zobaczycie, co się stanie. Musimy podejść najlepiej do tych środkowych tutaj kopuł, można powiedzieć. Kliknijmy sobie tutaj na ten przycisk i zobaczcie, on jest taki środkowy, się zapalił. Następnie klikamy tutaj. Uwaga. I zobaczcie, co się stało. Włączyliśmy jakąś elektryczność, jak to się zapaliło. Wow, to jaki efekt świetny dało. No i mamy teraz już to zrobione, tak? No i zobaczmy sobie teraz właśnie w tym pokoju, gdzie się przebiera. Patrzcie na to, to lustro po prostu pękło. To było tak silne, tak mocne ta elektryczność. I w ogóle te głowy jakby się odwróciły, czy co? Jakieś takie głowy. Ej, czy wy widzowie też tu widzicie jakieś głowy i oko, jakieś dziwne tutaj rzeczy powstają, jakaś inna cywilizacja. W każdym razie zobaczcie, tutaj pękło lustro. Musimy wziąć sobie teraz tą siekierę i musimy tutaj nawalać, żeby się to lustro... No i jak już się stukło, no to trudno, siedem lat nieszczęścia, ja tego nie zrobiłam, no ale muszę dobić, żeby znaleźć kartę, bo tam w środku powinna być karta. Więc trzeba blisko podejść i zobaczcie, co my tutaj mamy. Znaleźliśmy mega informacje. Madison napisała do nas: moja droga, mam nadzieję, że to do ciebie dotrze. Agencja nadal się rozwija i obawiam się, że wkrótce wszyscy dołączą do jej szeregów. I zobaczcie, to bardzo szybko znika, więc trzeba szybko przeczytać list i wziąć tą kartę niebieską, bo zobaczcie, już list, lustro właściwie jakby samo, samo się złożyło. To jest mega dziwne, co się tutaj dzieje, ale zawsze te sekrety z agencją są mega dziwne i zobaczcie, tutaj na monitorze też się pojawiło ich logo! Czyli to będzie sekret agencji, co tu się będzie działo? Dobra, mamy kartę niebieską, czyli możemy przejść dalej. Chodźcie widzowie, idziemy. Teraz musimy użyć czerwonej, żeby zjechać niżej. Oczywiście zaraz nam tutaj zagra elegancka muzyka, a wy w tym czasie możecie dołączyć do mojej grupy z Robloxa Team PatiX. Ostatnio wstawiłam fajny odcinek chowany właśnie w fajnych miejscach, a wy chcieliście dołączyć, więc słuchajcie, każdy może dołączyć, kto będzie w mojej grupie w Robloxie. Zapraszam serdecznie, Team PatiX, tam są też takie moje koszulki wiosenne, jak wam się podobają, napiszcie w komentarzu, a my lecimy dalej. Zobaczcie, mamy już trzy etapy zrobione i jeszcze trzy nam zostały. I uwaga, otworzyliśmy to, możemy wejść dalej. Co jest grane? Co ja tu odkryłam? Co to w ogóle jest? To są kamery agencji, ona po prostu wszystko widzi. Wymagana weryfikacja sygnału. Szczerze, wyjdź, nic, śledź, nie rób pieniądze. To co to w ogóle są za hasła? Mnóstwo przycisków, jakichś niezrozumiałych dla mnie rzeczy. Nie wiem, o co tu chodzi, ale słuchajcie, to jeszcze przecież nie koniec. Żeby to odblokować, to chyba trzeba coś z tych wyrazów tutaj ułożyć, ale nie mam pojęcia, czy to zadziała.
Dobra. Czy coś tu trzeba... Okej, to jest źle. Dobra, wyłączamy. Czy coś tu trzeba... Okej, śledź, tego nie mogę, ale szybko, ostrożnie, szczerze, pomyśl. Może, może pomyśl damy. Nic, coś. Szczerze, szybko, ślepo. O co tu chodzi? Aha, dobra, czyli tych po lewej stronie śledź, nie rób, pomyśl, pieniądze to nic? Wszystko? Nie rób, pomyśl, działaj. Ej, to jest trudne! Dobra, widzowie, kolejna próba. Śledź, dajemy sobie tutaj ślepo. Nie rób. Yy, nie wiem, pomyśl, może dajmy pomyśl. Pieniądze to wszystko. No, to jest logiczne. Jest! Dobra! Czyli patrzcie, musi być ślepo, pomyśl i wszystko. Jest weryfikacja sygnału. Słyszycie ten dźwięk? Pozyskiwanie linku w dół? Kod sygnału czterysta cztery! Mamy to, odblokowaliśmy! Yeah! Ale żeby to wszystko działało, pamiętajcie widzowie, że wy też musicie tutaj to dać, czyli śledź, ślepo, nie rób, pomyśl, pieniądze to wszystko. Ale dziwna zagadka. W ogóle to są jakieś krótkofalówki, czyli oznacza to, że ci agenci się w jakiś sposób tutaj ze sobą kontaktują? Bardzo dziwne, po co im to, ale na szczęście tutaj nikogo nie ma. Jest też kawa, nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, ale kawa, a oni sobie tutaj kawę piją i patrzą na to wszystko? No dobra, to mamy kod sygnału czterysta cztery. Okej, czyli mamy zrobione dwie rzeczy, widzowie. Weszliśmy sobie już tutaj, super. Więc dobra, dobra, ek-, ekstra, mamy super zrobione to wszystko, więc możemy się stąd ewakuować. Pokażę wam dokąd. Będzie to ostatnia rzecz, którą musimy zrobić i nie będzie to tutaj na parterze. Musimy się wspiąć wyżej. Halo, chcę już dojechać! Jak to się długo jedzie, normalnie jak w prawdziwym życiu. W każdym razie musimy sobie wejść tutaj do góry i po drabince też się tam wspiąć. Zobaczcie, tutaj. I zobaczcie w ogóle, jakie mamy tu sekretne miejsce. Można się tutaj już tutaj schować, ale my musimy wejść na samą... Halo, przepraszam, chciałabym wejść, to, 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 to nie jest takie proste, tak? To nie jest takie proste, żeby tam wejść. Dobra, już wchodzę. Jesteśmy, zobaczcie, co my tutaj mamy. Wow, musimy tutaj teraz wbić nasz kod, czyli to był kod czterysta cztery, dobrze pamiętam, widzowie? czterysta cztery, uwaga, oczekiwanie na wejście i uwaga, kliknęłam, rozszy-, reagowanie na cel, śledzenie celu. Co, o co tu chodzi? Co się tutaj będzie działo? Podkładka do naczynia? Co, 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 co? Sygnał aktywowany. O, <gasps> widzicie to? Co jest? Jakiś sygnał został aktywowany. Patrzcie na to, co się tu wydarzyło. Ej, co to było? Do kosmitów czy co? Dobra, sygnał puszczony, widzowie. Nie wiem, co on oznacza, ale w każdym razie mega to zadziałało. Wszystko się sprawdziło. Czyli tak, okej, nowi twórcy dali nam pierwsze sekrety, było to bardzo fajne, trzeba było trochę tu iść, trochę tam. Ogólnie fajnie, że to ta wiadomość właściwie od Madison była gdzieś tam właśnie w tym pokoju, gdzie się przebiera. Sprawdźmy sobie, czy teraz właśnie wszystkie zrobiłam kroki. Tak jest, wszystko się pali na zielono, oznacza to, że wszystko zrobiłam. Chodźmy tutaj, no patrzcie, jestem w ogóle ciekawa tych kamer. Musimy zaraz się wybrać do tego miejsca, wydaje mi się, że to jest szpital. To jest jakoś naprzeciwko regału, muszę to jakoś zapamiętać.
Okej, tutaj też nad tym, dobra, tu jest jakby sam szpital, oni obserwują swoje miejsca, kod sygnału aktywowany. Dobra, wszystko zrobiliśmy, chcieli to ukryć, ale i tak to znaleźliśmy. Myślę, że to był jeden z najlepszych sekretów jak do tej pory, jeśli chodzi o nowych twórców, znaczy tych, którzy to przejęli, czyli o firmę Voldex. Bardzo fajnie, podoba mi się. Oprócz tego szanuję za kreatywność, bo widzicie, mamy tutaj też dla V I P ów inną scenografię, czyli właściwie, no nie wiem, co to przedstawia, yy, złoto, dobra, Piraci z Karaibów możemy sobie tutaj nagrać, to trochę wygląda jak wyspa, mamy złoto i tak dalej. Fajnie, że możemy sobie dobrać tutaj te elementy, czyli dodatki, które tutaj są. Natomiast tutaj możemy sobie klikać, jakie chcemy tło. To wygląda mega fajnie, jakby ktoś napadł na tą wyspę. A to, no tutaj green screen, czyli dajemy sobie co chcemy. Lub to! Wow! Ej, to wygląda kozacko. Oprócz tego jest ten fajny też megafon. Podoba mi się to, że też właśnie zobaczcie, jak, jak to wszystko działa, że możemy włączyć i pokazuje naprawdę, że nasze ręce się przy tym ruszają. Tak samo jeśli chodzi o to, zobaczcie, my po prostu dotykamy dwoma rękoma tak naprawdę tych itemów. To jest mega fajnie, że właśnie takim się to udało. Coraz bardziej się to rozwija, no generalnie na plus. Fajnie, że to lustro pękło i za tym lustrem był ten list, więc to jest duży plus moim zdaniem. Napiszcie w komentarzu. Tutaj mamy też, bo zobaczcie, to jestem ja. O, zobaczcie, będzie moje zdjęcie. O ja, to ja się tu przeglądam, ja jestem gwiazdą normalnie. No i tutaj też jest fajny pokój. Generalnie wszystko jest tak jak w prawdziwym życiu, w takim studiu filmowym. Bardzo mi się podoba. Z zewnątrz wygląda tak, no ale generalnie widzowie, no tak już było, tak? Nie da się ukryć, że te przecieki są teraz bardzo powszechne i wiele youtuberów widziałam, że już to nagrywa i ma do tego dostęp. Też mam do tego dostęp, ale szczerze, nie sprawia mi to takiej frajdy, że informuję was o tym wszystkim jakoś mega szybko, bo no chciałabym jednak, wiecie, ten piątek przychodzi, każdy czeka na update, a takie spoilerowanie no nie jest fajne. Ja wolę tak, wiecie, wchodzę i jestem wow, zaskoczona, jest studio filmowe, a nie, że wszędzie w koło wszyscy już wiedzą, co będzie i to w ogóle nie ma żadnej frajdy, więc moim zdaniem to jest minus, że są takie przecieki, już każdy wszystko wie, co będzie i nie ma takiej niespodzianki, nie ma takiego wow, tego raz się nikt nie spodziewał, że na przykład będzie update motelu, tego w ogóle nikt nie wiedział, tak? I był mega update, mega aktualizacja, więc ogólnie ja tam nie jestem zachwycona, że te przecieki są. Wolę jak jest piątek, pyk i działamy z update'em. No i teraz zobaczymy sobie, widzowie, kiedy będzie kolejny. Już się nie mogę doczekać, subskrybujcie kanał, ja oczywiście na bieżąco będę wam wszystko pokazywać. Mam nadzieję, że wam się też udało wszystkie te czynności zrobić i ten sekret odkryć. Napiszcie, że wam się to udało, a ja wam przypnę serduszko. Dołączajcie też do mojej grupy z Robloxa i widzimy się w kolejnym odcinku z Amelką.